Tak więc hej, cześć, siemano, z tej strony T H trzy Th3rowly. Witam was dzisiaj bardzo serdecznie w Squad Builderze na moim kanale. Jest to FIFA czternaście. Ale cóż, jest to skład pod formację cztery trzy trzy na czwartym wariancie. Jest to taka w sumie hybryda, nie z jednej ligi. Tutaj ławkę mam wypełnioną. No i chyba możemy powoli zaczynać. Na bramce to, co ten gościu wyczynia, jest rzeczą dla mnie niemożliwą. Akrobata, technika obrony, metr osiemdziesiąt osiem, także spoko. No jest trochę drogi. Ma jedną asystę w dziewięćdziesięciu jednym spotka-, dziewięćdziesięciu jeden spotkaniach. No ma co prawda słabszą nogę jeden, sztuczki jeden, ale rewelacyjnie podaje u mnie w zespole. No i proszę zobaczyć jego statystyki, no coś rewelacyjnego, bardzo szybki bramkarz. Dobre wykopy, do-, rewelacyjne ustawienie, łapanie parady, refleks. No, bramkarz super. Nie jest taki wcale drogi. Na prawej obronie gracz nieświecący Żale. Yy, Żalec, Francuz, no nie wiem, czy to trzeba dużo o nim mówić, metr siedemdziesiąt osiem, trzy na dwa. Wysoka w ataku, średnia w obronie, to trochę przeszkadza u niego, ale dobrze działa w obronie. No już, na środku obrony, po tej stronie, w sumie Varane jest po tej. Varane. Rewelacyjne główki, rewelacyjna obrona. Bardzo dobrze mi się nim podaje. No w czternastu rozegranych spotkaniach u mnie strzelił dwie bramki, zdobył trzy asysty i jedną żółtą kartkę. Bardzo dobre tempo. Czasami tam też przepuścił piłkę pod nogami, ale cóż, przepraszam, to nie on. No a na drugiej środkowej pomocy Mathieu. Yy, środkowej obrony. Mathieu, bardzo dobra obrona. Wysoka w ataku, średnia w obronie, to na środkowego nie jest dobre, ale metr dziewięćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt sześć tempa przy tym, sześćdziesiąt dziewięć główek, ale rewelacyjnie u mnie główkuje. No i siedem gier, jedna bramka i jedna asysta. Staty dobre, lewonożny zawodnik. Na lewej obronie, no już możecie się spodziewać, Fabio Coentrão. osiemdziesiąt jeden tempa, metr siedemdziesiąt dziewięć, wysoka w ataku, średnia w obronie. To bardzo mu przeszkadza u bocznych obrońców środkowego jednego. No ale dobre główki, dobra obrona, dobry dribbling, dobre podania. Rewelacja. Jeszcze u Varana zobaczę. Tylko Varane ma średnio, średnio, także no nie za dobrze. Na środkowej pomocy po tej stronie jest Sissoko.
Sissoko no, ma rewelacyjne, dalekie wolne, przynajmniej u mnie. Tak strzelił z pięćdziesiątego chyba metra. Tak, że coś się tak, tak leciało od poprzeczki, się niestety odbiło. Metr osiemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt cztery główki, siedemdziesiąt siedem obrony, siedemdziesiąt cztery driblingu, siedemdziesiąt jeden podań, siedemdziesiąt trzy strzelenia, osiemdziesiąt tempa. Statystyki mówią same za siebie, rewelacyjne są u mnie. Metr osiemdziesiąt siedem, wysoka w ataku, średnia w obronie, to mi w tym zespole właśnie przeszkadza, ale osiemdziesiąt tempa. Drugim środkowym pomocnikiem jest... A, przepraszam, to jest S P D. Jest to Sankira. Tak, no okej, główki, bardzo dobra obrona. Trochę wolny, ale podania i strzały są dobre. Cztery słabszej nogi, dwie sztuczek. Dwie asysty w czternastu meczach u mnie. Wysoka w obronie, średnia w ataku, to mi u niego pomaga właśnie. No i metr osiemdziesiąt dziewięć. Także bardzo, bardzo fajnie. Do środkowej pomocy ofensywnej. I tutaj jest tak. Tutaj gra ten zawodnik na sześciu zgrania, bo sześciu zgrania, bo nie mam tego Gündogana, na którego zbieram. Tak, nie mam Gündogana. Gündogan tu będzie grał na dziewięciu dziesięciu, ale Hodli gra tu na sześciu chyba, ma cztery na cztery. osiemdziesiąt driblingu, statystyki wyrównane, super mi się nim gra. Trzy asysty w czterech meczach i jedna bramka do tego. No super. Tutaj Miki był zmęczony, ale głównie tutaj Miki gra. On ma też cztery na cztery. W czternastu spotkaniach trzy bramki. I on gra na siedmiu zgrania. Także i tu zawodnik chyba mój ulubiony z tego zespołu. O, poczekajcie. <laughs> P P. Tak. Ben Arfa. Hatem Ben Arfa. Pięć gwiazdek sztuczek. Trzy słabsze nogi. Do tego osiemdziesiąt trzy tempo, osiemdziesiąt trzy driblingu, siedemdziesiąt główek na metr siedemdziesiąt osiem, to jest bardzo dużo. siedemdziesiąt sześć strzelania, siedemdziesiąt sześć podań. Rewelacyjne longshoty. Rewelacyjnie ogółem strzela. Średnia w ataku, niska w obronie, czyli on bardziej właśnie na tej pomocy zostaje. Metr siedemdziesiąt osiem i to pięć gwiazdek sztuczek u niego rewelacyjne jest. Naprawdę. Na lewym skrzydle jest lewy pomocnik, także tutaj jestem bardziej pod pomocników zrobiłem. Marco Reus. Tak, już go wcześniej trochę kupiłem. cztery na cztery, dziewięćdziesiąt jeden tempo, osiemdziesiąt sześć driblingu, osiemdziesiąt sześć podań, osiemdziesiąt sześć strzałów, osiemdziesiąt podań. No metr osiemdziesiąt jeden, ale sześćdziesiąt główek. Wysoka w ataku, średnia w obronie. Zobaczcie. Metr osiemdziesiąt jeden bodajże? Tak, sześćdziesiąt główek. Ben Arfa, metr siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt główek. Okej. I tutaj możecie się już spodziewać kto.
Oczywiście we własnej osobie Robert Lewandowski. Wiem, że tu Kiesling wygrał na dziesięciu, ale osiemdziesiąt dwa tempo, osiemdziesiąt cztery dribbling, osiemdziesiąt trzy główek. Metr osiemdziesiąt cztery. W sześciu spotkaniach u mnie siedem bramek, dwie asysty. cztery na cztery do tego. No i zobaczcie, u nich w stu sześćdziesięciu dziewięciu spotkaniach sto jeden bramek. No rewelacyjnie, co prawda u nich dwie żółte kartki złapał, żadnej czerwonej. Robert to Robert. Tym składem grałem się po prostu bosko. Tutaj właśnie w to miejsce będzie Gündogan. I mam nadzieję, że ten skład builder wam się spodobał. Jeszcze parę innych będzie. Także do następnego i nara!